Witajcie ciekawscy! Dziesiątki lat temu w małej wiosce Woolpit na wschodzie Anglii wydarzyło się coś bardzo dziwnego. W trakcie żniw rolnicy dostrzegli idącą od strony lasu parę dzieci trzymających się za ręce. Był to chłopiec i dziewczynka ubrani w dziwne stroje i mówiący w nieznanym języku, a największe zaskoczenie budził fakt, że ich skóra była zielona. To wydarzenie dało początek legendzie o zielonych dzieciach, która do dziś dnia rozbudza wyobraźnię. Czy udało się wyjaśnić, dlaczego mali przybysze wyglądali tak nietypowo? Skąd przyszły dzieci i jak potoczyły się ich dalsze losy? Dlaczego podejrzewano, że mogą być potomkami kosmitów i jakie inne niesamowite teorie krążyły na ich temat? Zostańcie z nami do końca, by poznać jedną z najbardziej tajemniczych angielskich opowieści, a jeśli jesteście na tym kanale po raz pierwszy, nie zapomnijcie o kliknięciu subskrypcji, włączeniu powiadomień i o łapce w górę. Gdy zielone dzieci zjawiły się w Woolpit, początkowo nikt nie odważył się nimi zająć, dlatego przez kilka dni błądziły po okolicy. W końcu jeden z chłopów postanowił im pomóc, a ponieważ w żaden sposób nie mógł zrozumieć języka maluchów, zabrał je do domu miejscowego właściciela ziemskiego, Sir Richarda de Kane. Tam podano im jedzenie, ale najwyraźniej bały się spróbować potraw, gdyż wpadły w płacz i nic nie chciały wziąć do ust. Dopiero gdy przez przypadek dostrzegły w kuchni worek surowej fasoli, na nią rzuciły się ze smakiem i w ciągu kolejnych dni zjadły niemal cały jej zapas. Z czasem nabrały jednak też ochoty na inne jedzenie, a szczególnie chleb, choć ta odmiana nie przysłużyła się zielonemu chłopcu, gdyż zaczął chorować i żaden z lekarzy nie potrafił mu pomóc. Wkrótce malec popadł też w depresję i wszystko to przyczyniło się do jego śmierci. Dziewczynka dużo lepiej radziła sobie w nowym środowisku. Jedzenie jej nie szkodziło, a opiekunowie z dworku postanowili też ją ochrzcić. Poza tym nauczyła się języka angielskiego i zaczęła opowiadać o swojej rodzinnej krainie. Nazywała ją Ziemią Świętego Marcina, ale nie była w stanie pokazać na mapie, gdzie dokładnie leży. Zaznaczyła jednak, że w owym kraju wciąż panuje zmrok, a wszyscy ludzie, podobnie jak ona, mają zielony kolor skóry. Zapytana, czy pamięta, jak dotarła do Woolpit, mówiła, że pewnego dnia wraz z bratem pasła stado swojego ojca i przechadzając się niedaleko jaskini, usłyszała z jej wnętrza dźwięk dzwonów. Zaciekawiona postanowiła to sprawdzić, ale gdy weszła do środka, szybko straciła orientację wśród labiryntu korytarzy. Trzymając się z bratem za rękę, przez długi czas szła w całkowitych ciemnościach, a gdy w końcu dotarła do wyjścia, z przerażeniem odkryła, że nie jest już w krainie Świętego Marcina, a w zupełnie obcym miejscu. Swoją drogą w jednym z naszych wcześniejszych odcinków możecie też poznać inną i równie niesamowitą historię rodzeństwa uratowanego podczas tragedii Titanica. W epizodzie pod tytułem Sieroty z Titanica, jak porwani bracia Navratil przeżyli katastrofę, dowiecie się, jak potoczyły się losy Michaela i Edmonda, jedynych dzieci wyratowanych ze statku bez żadnego rodzica czy opiekuna. Link do niego właśnie pojawia się na ekranie. A wracając do zielonych dzieci, po nieznanej im krainie błądziły przez kilka dni. Jednocześnie odeszły tak daleko od jaskini, która przeniosła je do tego miejsca, że za nic nie potrafiły jej ponownie odnaleźć. Na szczęście trafiły pod opiekę miejscowych ludzi, którzy nie mogli wprost uwierzyć w niezwykłą historię opowiedzianą przez dziewczynkę. Po miejscowych lasach zaczęto szukać groty, która ponoć łączy Woolpit z krainą Świętego Marcina, ale nikomu nie udało jej się namierzyć. Stało się jasne, że dziecko prawdopodobnie nigdy nie będzie w stanie wrócić do swojej rodziny. I faktycznie przez lata się to nie udało. Z małej dziewczynki wyrosła piękna kobieta, która otrzymała imię Agnes Barr. Jej zielony odcień skóry nieco zbladł, a ona sama poślubiła mężczyznę z pobliskiej wioski i ponoć doczekała się też potomstwa. Choć ta historia brzmi dość nieprawdopodobnie, historykom udało się znaleźć jej źródło. Zapiski o dzieciach pochodzą z XII-wiecznych relacji spisanych przez Ralpha z Coggeshall i Williama z Newburgh. Żaden z nich nigdy nie spotkał osobiście zielonych dzieci, ale mieli ponoć do czynienia z osobami, którym się to udało. Ralph z Coggeshall był opatem w hrabstwie nieopodal Woolpit i wielokrotnie rozmawiał z Richardem de Kane, do którego domu trafiły maluchy. Następnie około roku 1189 spisał księgę pod tytułem Chronicon Anglicanum, w której wspominał o tych spotkaniach i jego opowieściach o małych przybyszach z krainy świętego Marcina. Natomiast William z Newburgh, mnich i historyk, żył w oddalonym od cywilizacji klasztorze, dlatego nie mógł mieć relacji z pierwszej ręki, ale opierając się na doniesieniach współczesnych mu informatorów, wspominał o zielonych dzieciach w swoim dziele Historia Rerum Anglicarum. Ich niezwykłe losy przez długi czas wzbudzały sporą ciekawość, dlatego pisał o nich również Robert Burton w książce Anatomy of Melancholy z 1621 roku, czy Thomas Keightley w publikacji The Fairy Mythology z 1828. Co więcej, w zapiskach sprzed lat pojawiają się też wzmianki o ponownym pojawieniu się zielonych dzieci, tym razem w miejscowości Beinos w Hiszpanii w 1887 roku, ale historykom nie udało się wyjaśnić, czy kryje się w nich cząstka prawdy, czy są jedynie zainspirowane oryginalną angielską opowieścią. Skoro wszystko wskazuje na to, że legenda z Woolpit jest przynajmniej częściowo oparta na prawdziwych wydarzeniach, jak można wytłumaczyć nietypowy wygląd dzieci? Otóż na ten temat do tej pory krąży kilka teorii. Te najbardziej nieprawdopodobne zakładają, że dzieci pochodziły z ukrytego wewnątrz Ziemi świata i stamtąd przeniknęły do naszej rzeczywistości. Niektórzy fascynaci ufologii podejrzewali również, że maluchy mogły być przybyszami z obcej planety porzuconymi na Ziemi. A wy tak przy okazji możecie zobaczyć nasz odcinek pod tytułem UFO są dowody potwierdzające ich istnienie, gdzie posłuchacie o wszystkich najsłynniejszych obserwacjach statków pozaziemskich, cywilizacji i ostatnich doniesieniach, które mogą być potwierdzeniem, że kosmici faktycznie istnieją. Czy zielone dzieci też były ufolutkami? Tego nie wiadomo, ale faktem jest, że ich pochodzenie było też wyjaśniane w bardziej racjonalny sposób. Jedna z wersji mówi, że maluchy przeżyły próby zatrucia arszenikiem, czego jednym z objawów może być zmiana koloru skóry, a następnie zostały znalezione w lasach Woolpit. To jednocześnie oznaczałoby, że reszta historii i wzmianki o przybyciu z tajemniczej krainy są jedynie wytworem wyobraźni XII-wiecznych mieszkańców tych terenów. Jeszcze jedna i zarazem najbardziej wiarygodna teoria została wysnuta w 1998 roku przez badacza nazwiskiem Paul Harris. Jego zdaniem legenda o zielonych dzieciach miała swój początek w 1173 roku, gdy za panowania Henryka II dochodziło do prześladowań flamandzkich imigrantów zamieszkujących m.in. wieś Fornham St. Martin, położoną w odległości kilku mil od Woolpit. W wyniku trwających wtedy konfliktów ginęło tysiące ludzi, a osierocone dzieci uciekały do lasów, aby się w nich schronić. Ukrywając się tak przez długi czas, w wyniku niedożywienia mogły zapadać na chlorozę, czyli chorobę wynikającą z niedoboru żelaza, której objawem jest m.in. zielonkawy odcień skóry.
Harris przypuszczał, że prawdopodobnie jednemu rodzeństwu udało się dojść aż do kopalni krzemienia znanej jako Grimes Grave i idąc jej korytarzami dotarli właśnie do Woolpit. Ich nietypowy wygląd, ubrania i nieznany miejscowym flamandzki język sprawiły, że rodzeństwo znalazło się w centrum zainteresowania, a opowieści o nim przekazywane z ust do ust zyskiwały coraz to nowe wątki i w ten sposób narodziła się cała legenda o tajemniczych dzieciach. Nie ma jednak żadnych dowodów na teorię wysnutą przez badacza, więc nie można powiedzieć, że jego wersja jest prawdziwą historią rodzeństwa znalezionego w Woolpit. Zatem legenda do dziś nie została wyjaśniona i wciąż jest tematem dyskusji. Jej elementy pojawiły się też w innych angielskich opowieściach i na trwałe zapisały się w folklorze tamtejszej części świata. A wy ciekawscy powiedzcie, słyszeliście już wcześniej historię o zielonych dzieciach? Jak myślicie, czy jest szansa, aby była oparta na prawdziwych wydarzeniach? Jakie znacie równie niezwykłe i tajemnicze legendy, które do tej pory budzą ciekawość? Dajcie nam znać w komentarzach pod tym odcinkiem, ale nie zapomnijcie też o subie i o tym, że wracamy z kolejnym epizodem z efektem wow już jutro. Zatem do usłyszenia, cześć!